Witam wszystkich. Potęga marketingu jest niesamowita. Tu wszystko wygląda, że jest Bayer. Znana firma, znany model, ale niestety jest to Fantastic Plastic. Jak wielokrotnie o tym mówiłem, to się po prostu do niczego, mocium panie, nie nadaje. To się do niczego nie nadaje. Zobaczcie, co tu się dzieje. W takim stanie go dostałem do naprawy. Ten element, może tak będę pokazał czerwonym. Ten element to jest plastik. Nie chce im się już zrobić normalnej główki, w której mogłaby być osadzona rolka kabłąka. To taką wytłoczynkę plastikową, pokrytą dla niepoznaki jakimś niklem czy coś w tym stylu, czy chromem, trudno powiedzieć. To jest plastik. Fantastic plastic. Sama, sam drut trzyma się o w czymś takim malusieńkim. I on, on jest za cienki, wypa- wypada z tego, e, z tej głowicy, bo no nie, nie ma prawa to funkcjonować normalnie. I żeby było, że nie jest, żeby nie było, że jestem gołosłowny, to tu macie o pokazane, że to jest plastik. Widzicie? Tu jest ładne srebrne, a tu już widać, spod tego wyłazi plastik. No i że to jest kurczę tego, to jeszcze potrafi kaleczyć plecionkę. Trzeba będzie to zamalować, bo po prostu plecionka będzie wchodzić, czy żyłka i, i to potrafi. To niestety na plastiku taki element metalowy nie będzie się ten napylony chrom nie będzie się na tym trzymał. Prędzej czy później odejdzie i tak, i będzie kaleczył. Tu w tym nasci już jest troszeczkę lepiej, jeśli chodzi o grubość drutu kabłąka. Wielkość kołowrotka to jest ile tutaj? trzy tysiące. No, ten ma Sienna dwa i pół tysiąca. To tutaj to jest niebo a ziemia. Tak cieniutki ten drucik, ten jest prawie dwa razy grubszy. Ten nasci H G. H G W ja bym to określił. No generalnie nie jest to jakiś tam super wyczyn, albowiem, tak jak już wcześniej mówiłem kiedyś w jednym z filmów, mechanizm posuwu w tych kołowrotkach jest dziadowski. Po prostu jest dziadowski. Tak samo te elementy tutaj przy rolce kabłąka. Tutaj ta osłona jest z plastiku. W tym modelu, akurat w tym nasci było tak, że To miejsce, gdzie wchodzi ten wkręt metalowy. Tam się gwint wyrobił. Nie wiadomo dlaczego. No prawdopodobnie poprzedni użytkownik za często rozkręcał, albo po prostu, no, albo to wiadomo, to jest jakiś tam grafit albo coś takiego i yy, no trzeba było użyć po prostu kleju do tego, do gwintów, żeby to się trzymało, bo przy pracy kabłąka, obojętnie czy było zamykane ręką, czy korbką, ta śruba się, ten wkręt się odkręcał i wypadało wszystko. Kolowrotek był nie do użytku. I tak to wygląda. No. I tak to wygląda. Oprócz tego obecny użytkownik mówi, że on po prostu ciężko chodzi, nie? To jest ta przypadłość tych kołowrotków właśnie z tym ściętym korpusem, że one mają yy, dziadowski po prostu mechanizm posuwu szpuli. No, tak zostały zaprojektowane i z tym się nic nie zrobi. Można smarować często, gęsto, to minimalnie tam poprawia pracę, ale no niestety, no, z pustego i Salomon nie naleje. Także przestrzegam przed kupnem czegoś takiego do spinningu, bo to się po prostu yy, kupy nie trzyma, autentycznie, kupy nie trzyma. No ale co zrobić? Ludzie nie wiedzą, nie obserwują, nie szukają informacji, a później wywalają pieniądze, że się tak wyrażę, w błoto. I to by było na tyle.